Mam ogromną przyjemność tutaj reprezentować Razem w tym terenie. Jestem koordynatorem lokalnym i jednocześnie członkiem Rady Krajowej. Razem wyróżnia się m.in. strukturą zarządzania, dlatego że nie mamy szefów, liderów, władców, nieomylnych wodzów. Mamy 21-osobową Radę Krajową, 9-osobowy zarząd. Ja tutaj znalazłem się na Pogórzu Izerskim konkretnie 3 lata temu, 4 lata temu praktycznie już jako mieszkaniec. Przyjeżdżam tu od 2000 roku na wszystkie wakacje. Zauroczył mnie ten teren, szczególnie te okolice Pogórza, tam gdzie mieszkam, Wolimierz, gmina Leśna, Świeradów Zdrój. Tutaj poznałem swoją żonę i tutaj już z racji, ona też nie jest stąd, ale przeprowadziliśmy się, po prostu widzimy tutaj ogromny potencjał. Ja zajmuję się na co dzień polityką społeczną, prowadzę jednoosobową działalność gospodarczą jako doradca dla organizacji pozarządowych, jednostek administracji terenowej i zajmuję się rynkiem pracy. Zajmuję się rozwojem miejsc pracy w takich miejscach właśnie, w którym ten problem jest najbardziej zauważalny. Nasz powiat należy do czołówki, tej niechlubnej czołówki w województwie dolnośląskim, choć trzeba przyznać, że w ostatnich 2-3 latach troszeczkę to ruszyło do przodu, co mnie cieszy, rozwija się powolutku turystyka, jeszcze nie za szybko, ale liczę na to, że ta branża też będzie się rozwijać. Jestem z nią poniekąd związany jako mieszkaniec Wolimierza, czyli dość reprezentatywnej wsi turystycznej. To chyba tyle. Tak, to chyba tyle na wstępie o sobie.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Bogusław Strzelecki, od 11 lat mieszkam w Lubaniu, jestem przedsiębiorcą. Z ruchem wolnościowym, z którego mam przyjemność startować w tych wyborach, związany jestem z małą przerwą od czasów studenckich, działając w Unii Polityki Realnej, gdzie byłem prezesem Okręgu Dolnośląskiego. W 2004 roku, niedługo po pierwszych wyborach do Parlamentu Europejskiego, zrezygnowałem z działalności politycznej, zająłem się biznesem. Dziś, właściwie w zeszłym roku, wróciłem do tego, co mnie interesuje, do tego, co mnie bawi i do tego, co uważam, że powinno się w Polsce zmienić. Dziękuję bardzo.
Jeżeli chodzi o moją buntowniczą duszę, to tutaj wszystkim <laughs> mieszkańcom raczej powiatu pokazałam się już w 2004 roku, kiedy stanęłam na czele, jako związkowiec na czele największego protestu, jeżeli chodzi o obronę szpitala. Chodziło o obronę szpitala lubańskiego przed pełną prywatyzacją. Wtedy stanęłam na czele w obronie pracowników. Okazało się, że w tle niestety wkracza polityka.
Żeby być osobą skuteczną, wzięłam udział w wyborach samorządowych w 2006 roku. Zostałam radną, następnie przewodniczącą Rady Powiatu. Nie startuję po raz pierwszy, próbowałam swoich sił z list Prawa i Sprawiedliwości w 2007 roku. Po rozstaniu z Prawem i Sprawiedliwością pełniłam funkcję pełnomocnika okręgowego Solidarnej Polski. Niekoniecznie chciałam wracać do Prawa i Sprawiedliwości, a po drodze poznałam Pawła Kukiza. Z Pawłem znam się ponad 2 lata. Połączyły nas bunt i niezadowolenie z tego, co się dzieje, czyli upolitycznienie każdej dziedziny naszego życia i to, że wciąga nas się wszystkich, nasz elektorat i wyborców, tak jak wojska do wzajemnego zwalczania, gdzie na dole politycy żyją w całkiem dobrej symbiozie. Dziękuję bardzo.
Andrzej Adamczuk, lat 48, od dziecka w powiecie lubańskim. Ta ziemia nasza praktycznie jest mi bardzo bliska, cały czas tutaj jestem, będę, działam. Obecnie prowadzę działalność gospodarczą, jestem doradcą finansowo-ubezpieczeniowym, konkretnie też prowadzę ubezpieczenia. Większość z Państwa mnie na pewno zna, bo i też się u mnie ubezpiecza. Sfery, jeżeli chodzi o na przykład działalność taką pozagospodarczą, prowadzę sekcję tenisa stołowego od 18 lat. Mamy duże osiągnięcia, mamy dużo młodzieży, mniej więcej gdzieś dwa pokolenia młodzieży się wychowało już w Zarębie przy tej sekcji. Prowadzę i sam gram w trzeciej lidze, mamy też czwartą ligę i szóstą. Co tam jeszcze o sobie takiego ważnego? Startuję już po raz drugi do tak ważnych wyborów. Ja jak raz komuś obiecuję, że jestem z nim i z daną grupą społeczną, to ja po prostu jestem. U mnie nie ma czegoś takiego, że dzisiaj mi się podoba pan Wałęsa, jutro mi się podoba pan Kowalski, pojutrze ktoś inny i sobie, prawda, przechodzę z grupy do grupy. Od 13 lat jestem członkiem SLD, od 8 lat członkiem zarządu w naszym powiecie lubańskim. Jestem reprezentantem ogólnie rozumianej lewicy na senatora z naszego okręgu. Reprezentuję cztery powiaty: lubański, lwówecki, bolesławiecki, zgorzelecki, z czego jestem bardzo dumny, że jednogłośnie wszystkie te powiaty wybrały mnie jako kandydata swojego na senatora. Liczę reprezentować nasz powiat przede wszystkim uczciwie, rzetelnie i być słownym człowiekiem. I tyle, dziękuję.
Od 2002 roku jestem członkiem Prawa i Sprawiedliwości, od 2003 jestem szefem struktur powiatowych. Aktualnie jestem wicestarostą i to, co mogę o sobie powiedzieć, to To, że znam doskonale problemy naszego powiatu, tej całej strefy wykluczonej przez aktualnie rządzących. Znam rezerwy i potencjał tego regionu i tak naprawdę całego kraju. Wiem, skąd można czerpać potencjał, skąd można wziąć pieniądze, gdzie to się wszystko ukrywa i wiem też, w jaki sposób wykorzystać potencjał ludzki, w jaki sposób wyrównać te wszystkie warunki życia, jakie zostały zniszczone, zwłaszcza tutaj w regionie naszego powiatu i Przedgórza Izerskiego. Dziękuję bardzo.